Dzień dobry, dzień dobry, witajcie z powrotem na moim kanale i muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo miło zaskoczona tym, jak dużo osób obejrzało mój ten odcinek, taki ostatni pogadankowy i w sumie z jak przyjemnym odbiorem się spotkał ten film, także dziękuję bardzo, bo byłam bardzo zaskoczona. Spodziewałam się, że będzie zdecydowanie mniej wyświetleń i że dostanę zdecydowanie więcej nieprzyjemnych <laughs> komentarzy. Także skoro Wam się coś takiego spodobało, to powiem Wam, że takie odcinki będą się częściej pojawiały, bo dużo mi to dało i w takim sensie, wiecie co, że tak sobie oczyściłam troszeczkę głowę i tak jak wspominałam Wam, że nagrywanie odcinków o Top Model ja bardzo lubię, tylko to pochłania tak niesamowicie dużo czasu, że kiedy muszę to robić jakby cały czas i później montaż idzie tak bardzo mechanicznie, bardzo technicznie, bez żadnych szaleństw, to trochę mnie to tak psychicznie dobija czasami. W sensie ja to lubię robić, ale lubię robić różnorodny content. No i właśnie skończyłam teraz montować odcinek z restauracji, który nagrałam razem z Aleksą i razem z Martą. I powiem Wam, że powoli zaczęłam się przełamywać do nagrywania z ludźmi. Ja już kiedyś o tym wspominałam, ale bardzo mnie jakoś tak krępowało, żeby nagrywać z moimi znajomymi. No i rzeczywiście wyglądałam trochę jak taki no life, że wyglądało, że ja na każdą wycieczkę jeżdżę sama, że ja zawsze jem sama, że chodzę na plażę sama i tak dalej. Jakby nikomu nic nie muszę absolutnie udowadniać, to nie o to mi chodziło. Natomiast jak tak sama dla siebie cieszę się, że przełamałam się i w sumie powiem Wam, że no oczywiście jakby to nie ja mam ocenić ten film, natomiast to oczywiście Wy ocenicie i jeżeli Wam przypadnie do gustu, to super, jak nie, no to też absolutnie rozumiem. Natomiast ja jestem zadowolona z tego odcinka, który nagrywałam razem z dziewczynami. No i to jest odcinek, Boże, czy jest mikrofon włączony, muszę o tym pamiętać. Tak, całe szczęście. Jestem bardzo zadowolona, że ponagrywałam z kilku różnych miejsc. Trochę bardziej zaczynam rozumieć już, jak działa moja kamera, ale nadal się uczę, także wybaczcie, jeżeli coś tam się trzęsło i tak dalej. I wiecie co? Jestem zadowolona, dlatego że teraz jest godzina 13. No i skończyłam montować odcinek. Nie zrobiłam jeszcze miniaturki, bo czekam, aż Marta mi podeśle zdjęcie. O, właśnie mi napisała teraz, więc będę miała zdjęcia, zrobię miniaturkę. Zapisałam sobie już, jak nazwę ten odcinek, bo teraz wymyślam nazwę w trakcie montowania filmu, a nie pod koniec, bo pod koniec to ja nigdy nie pamiętam, zapisuję sobie w notatniku. I jak, wiecie co, jak zapisywałam, jak w sumie montowałam film, miałam parę rzeczy, które tam musiałam naprawić, musiałam między innymi ustabilizować niektóre ujęcia i tak dalej. I kiedy na przykład włączam stabilizację, to czekam, aż mi mój program tak jakby przetworzy niektóre klipy. Więc jak przetwarzało mi klipy, to sobie oglądałam filmiki na YouTubie I trafiłam na odcinek Suzanne Marie. Ja w ogóle bardzo lubię jej kanał. I już Wam mówię, jak się nazywa ten odcinek. Oczywiście też go podlinkuję. Ona wypuściła go chyba jakoś wczoraj, tak mi się wydaje, bo to był jeden z najnowszych. I to jest odcinek, aha, to nie jest ostatni, ale to był odcinek wypuszczony 5 dni temu. Bycie youtuberem nie jest trudne, czyli cała prawda. Ciekawy odcinek, polecam Wam do niego zajrzeć. Jest kilka punktów, z którymi ja nie do końca się zgodzę, albo nie, nawet nie inaczej, bo to nie jest kwestia, kto ma rację. Ja troszeczkę inaczej postrzegam niektóre kwestie. Natomiast sama uważam, że dobrze jest oglądać również materiały osób, z którymi nie w 100% się zgadzamy, bo inaczej po prostu ograniczymy się tylko do takiej swojej bańki informacyjnej czy jakby światopoglądowej. Natomiast bardzo ciekawy temat tam jest poruszony, o którym wydaje mi się, że powiem trochę więcej, może, nie wiem, jeżeli Was takie coś zainteresuje, może w innym odcinku. Natomiast ja w ogóle chciałam... Zainspirował mnie trochę ten film Suzanne Marie do nagrania odcinka, dlatego że ona wspomina tam o Sylwestrze Wardędze i mówi, że to jest świetny, wartościowy kanał. No i oczywiście każdy może mieć inne postrzeganie tego tematu, jak najbardziej. Ja Wam powiem, że, bo to chodzi o kanał Wataha Królestwo chyba, tak się nazywa ten kanał. Ja Wam powiem tak, bo teraz Sylwester robi, on wcześniej robił pranki, to pewnie wszyscy wiecie, a teraz nagrywa takie bardziej filmy commentary o polskich youtuberach. No i tam wytyka błędy, opowiada o dramach i tak dalej, i tak dalej. I same tematy, które on porusza, są bardzo ciekawe, ale mnie uderzyło coś zupełnie innego, dlatego że Sylwester Wardęga dociera do bardzo takich ciężkich do zdobycia informacji. I z niektórymi ja nie mam problemów, ale niektóre z informacji, które on pokazuje, to są jakieś wiadomości prywatne pomiędzy zupełnie innymi, jakby nie pomiędzy nim a jakąś osobą trzecią, tylko pomiędzy dwiema zupełnie innymi osobami. Więc on nawet nie miał udziału często w tych rozmowach. I na przykład dociera do prywatnych rozmów pomiędzy Danielem Majewskim a przedstawicielem firmy, z którą on współpracował, raczej jego żona współpracowała. I to są, wiecie, prywatne rozmowy, które wymieniały między sobą dwie dorosłe osoby. No i on te wiadomości publikuje, bo to była rozmowa telefoniczna, z tego co ja dobrze, jeżeli dobrze kojarzę. Natomiast on jakby nie puścił tej rozmowy telefonicznej, tylko czytał jakby słowo po słowie, co zostało powiedziane. Wyobraźcie sobie, że właśnie jesteście jakimś influencerem, czy youtuberem, czy jakąś osobą znaną, która obraca się w tym towarzystwie i spędza czas z innymi influencerami. Tak sobie myślę, jakie to musi być przerażające, mieć świadomość, że piszecie sobie albo rozmawiacie sobie z kimś prywatnie i później ta rozmowa zostanie przesłana jakiejś kolejnej osobie, a ona nagra o tym film. To jest po prostu dla mnie jakieś dziwne, że w ogóle nikt na to uwagi nie zwraca. Nie wiem, może ktoś nagrał na ten temat odcinek, jakiś film wypuścił na YouTubie. Ja szczerze mówiąc czegoś takiego nie widziałam. Wydaje mi się, że to on korzysta z takich ciosów poniżej pasa. On w ogóle też publikuje jakieś prywatne informacje o kontraktach zawieranych pomiędzy innymi osobami. Nie wiem, na ile to już jest aż takie złe, no bo kontrakty to trochę inna sprawa, ale ja bym była przerażona, gdyby ktoś publikował moje prywatne wiadomości i nawet gdybym kogoś nie lubiła, to bym czegoś takiego nie udostępniała, bo wydaje mi się, że to już jest po prostu cios poniżej pasa. I jestem bardzo ciekawa, co wy na ten temat sądzicie, bo tak jak ja uważam, że na przykład to, co jest już opublikowane, jakby można z tego korzystać i że sama, nie wiem, jakaś osoba, która jest znana szerzej, jeżeli decyduje się na udostępnianie czegoś, to my mamy prawo to skomentować, mamy prawo to przytoczyć. Tak uważam, że takie sytuacje prywatne to już jest taki cios poniżej wszystkiego. I znowu powiem, że te jego materiały oczywiście one są ciekawe, natomiast takie wchodzenie z butami w życie prywatne, no to ja już nie rozumiem tego kompletnie i naprawdę dziwię się, że jacyś więksi youtuberzy o tym nie mówią. Nie wiem, czy to już jest w branży taki przyjęty jakby standard, czy jak to wygląda, ale czasami obserwując te takie dramy, które się dzieją w internecie, które zahaczają też o takie życie prywatne, to powiem Wam, że ja się cieszę, że w Polsce nie mieszkam i w ogóle nie mam styczności z tym <laughs> całym światkiem, powiedzmy. Ja też nie jestem jakimś tam dużym kanałem, więc to raczej i tak by pewnie nie nastąpiło, no bo wiecie, ja tam jestem... Dla mnie dużym sukcesem jest to, kiedy ja widzę w moich statystykach, że nawet 5 osób mi przybędzie. To tak nakręca, że ja mam ochotę nagrywać. Ja mam aż czasami wrażenie, że tak lubię wrzucać filmy, <laughs> że za często je wrzucam, ale jakoś nie potrafię się powstrzymać. Więc jakby każda liczba mnie motywuje, natomiast zdaję sobie sprawę, że mając teraz prawie 70 chyba 2000 subskrypcji, czy 75 już, 75, Jezu, Jezu, ale to po prostu poleciało, dziękuję Wam bardzo. To wiem, że ja jakby nie mogę się porównywać do takich kanałów osób, które mają po milion subskrypcji. Natomiast no właśnie, strasznie toksycznie wygląda to środowisko. Ja tego nigdy nie doświadczyłam, nie wiem. Mam naprawdę duże szczęście, dlatego że jak pracowałam w telewizji, to też nie doświadczyłam jakichś wielu toksycznych sytuacji, a wiem, że no takie sytuacje na pewno się zdarzają, bo to chyba jest taka niestety naturalna rzecz, która następuje po tym, jak w temat są zaangażowane duże pieniądze.
I też ciekawi mnie to, że Wardęga na przykład mówi bardzo często, że dla niego pieniądze nie są aż takie ważne, że on postanowił... Znaczy, nie pamiętam, czy on mówił, że pieniądze nie są dla niego aż takie ważne, ale pamiętam, że on nagrał taki odcinek, w którym mówił, że postanowił się wymiksować z tego toksycznego środowiska, gdzie ludzie by sobie wydłubali oczy za to, żeby wykraść drugiej osobie kontrakt. I dlatego tym bardziej mnie dziwi to, że w takim razie, skoro on tak bardzo nie lubi tego toksycznego środowiska, to sam zachowuje się w taki, a nie inny sposób. I zaraz nagram resztę, bo moi rodzice do mnie dzwonią. Pogadałam sobie już z rodzicami i też powiem wam, że przez całą tę kwarantannę to tak... Nie to, że odnowiłam sobie kontakt z rodzicami, bo ja zawsze miałam z rodzicami spoko w sumie, znaczy wiecie, jak to bywa z rodziną, prawda? Ale my dzwoniliśmy i rozmawialiśmy ze sobą zazwyczaj tak, no nie wiem, 2 razy w tygodniu czy coś takiego, a przez ten okres kwarantanny to zaczęliśmy rozmawiać codziennie i ja też z moim tatą rozmawiam codziennie, co w sumie się nie działo wcześniej, więc zadowolona jestem. Bardzo fajnie. To jest naprawdę duży plus tego całego dziwnego wydarzenia, z którym musimy się mierzyć w tej sytuacji. I wiecie co, jeszcze wracając do youtuberów, widzów też, Suzanne Marie zauważyła pewną ciekawą sprawę też na tym swoim odcinku, o którym mówiłam, że ona uważa, że jest sporo takich youtuberów, którzy nie do końca szanują swoich widzów, w takim sensie, że narzekają, jak mają trudno, że wrzucają vloga raz na tydzień i mówią, że to tyle pracy wymaga i tak dalej, i tak dalej. I jakby absolutnie ja tutaj postaram się na tym filmie jakby nie oceniać innych ludzi, bo jakby no, ja nie jestem w ich skórze, więc nie wiem na 100%. Zastanowię się, bo to też jest temat, który ja bym wolała bardziej przemyśleć, zanim go poruszę tak bardziej szczegółowo. Być może ocenię <laughs> jeszcze kogoś, zobaczymy, zobaczymy. Tak samo jak mnie też każdy może ocenić. Natomiast powiem Wam, jak to wygląda z mojej perspektywy, bo u mnie to było tak, że ja już też o tym mówiłam, że jak mój kanał zaczął się rozwijać dzięki temu, że nagrałam odcinek razem, a w sumie wystąpiłam gościnnie w odcinku z Krzysiem Gonciarzem, to mój kanał się tak zaczął bardzo szybko rozwijać, a potem wszystko poleciało na łeb na szyję. I potem bardzo, w sumie potem przez kilka miesięcy ja traciłam subskrypcję, więc miałam wrażenie, jakbym się nie rozwijała, tylko jakby mój kanał po prostu spadał, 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 spadał. I to było takie strasznie smutne dla mnie i to mnie mocno przygnębiało. Teraz też jak patrzę na to, jakie ja filmy nagrywałam, to też nie do końca jakby mnie to powinno było zaskakiwać. Nie były to Znaczy niektóre odcinki mi się podobają z tamtego momentu, ale niektóre odcinki rzeczywiście były dosyć nudne i mam takie wrażenie, że mogłam się bardziej postarać, aczkolwiek ja mam takie wrażenie, że mogłabym się bardziej postarać cały czas. Cały czas mam takie wrażenie. Za każdym razem jak wrzucam jakiś film, to sobie myślę, kurczę, inni robią lepiej te filmy, tutaj powinnam się była bardziej przyłożyć, tutaj się powinnam była bardziej przyłożyć, ale to też jest w ogóle duży problem, bo ja na przykład pamiętam, że jak chciałam, jak jeszcze mieszkałam w Hongkongu, nagrać odcinek na temat pracy jako pogodynka, to tak sobie myślałam, to jest taki w ogóle fajny temat, że jak już będę o nim nagrywać, to muszę tak naprawdę zrobić wszystko na tip-top. I przez to ja to tak przekładałam, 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 bo chciałam, żeby to było idealnie zrobione, a idealnie nigdy nie będzie. Ale tak sobie myślałam, że muszę tutaj zaplanować, muszę zrobić to, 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 tak. I w końcu już stwierdziłam, że tyle czasu czekałam, że albo to nagram teraz, albo nigdy. Bo idealnie po prostu nigdy nie będzie. Natomiast jeszcze co do szacunku dla widzów i co do doceniania tego, że udało się zbudować jakiś taki, wiecie, spoko kanał i spoko zbudować te kanały społecznościowe, to jak mi podczas kwarantanny zaczęły rosnąć subskrypcje, Jezu, ja byłam tak po prostu szczęśliwa z każdej osoby, w ogóle wiecie, która jakby subskrybowała mój kanał, ale jakby subskrypcje to jedna rzecz. Ja bardziej akurat zwracam uwagę na wyświetlenia filmów, bo to też czasami, wiecie, różnie z tym bywa. Może być dużo subskrypcji, a bardzo mało wyświetleń. Na przykład widziałam dużo osób, które mają po 300 tysięcy subskrypcji, a ich filmy mają po 20 tysięcy wyświetleń. I to jest chyba najgorsza sytuacja. Ja bym wolała mieć mniej subskrypcji, ale więcej wyświetleń, tak mi się wydaje. No bo wtedy przynajmniej wiem, że ktoś ogląda. Ja też w ogóle bardzo lubię... <laughs> No tak, no może głupio to zabrzmi, ale ja bardzo lubię dostawać od Was komentarze. Naprawdę to jest dla mnie największa motywacja. Mniejszą zdecydowanie uwagę zwracam na łapki w górę, chociaż wiem, że to jest potrzebne do algorytmów, ale ja tego zazwyczaj nie sprawdzam prawie w ogóle. Natomiast jakby doceniam, doceniam, naprawdę doceniam, nie zrozumcie mnie źle, ale jednak komentarze są dla mnie taką bardziej... Pokazują bardziej, że jakby nie wiem, czy jakiś mój odcinek Was trochę poruszył, czy zainteresował na tyle, że mieliście ochotę poświęcić swój czas i coś napisać. I zazwyczaj to są bardzo sensowne komentarze, nawet te, które się ze mną nie zgadzają, bo to nie chodzi mi o to, że jak tylko ktoś mi słodzi, to jest super. Także ja naprawdę bardzo mocno doceniam to, w jakim teraz jestem miejscu. I to też jest tak, że jak ja na przykład sobie ostatnio coś wspomniałam o tym, że właśnie tak trochę psychicznie mnie zmęczyło to, że wrzucałam kilka odcinków Top Model pod rząd, to to nie jest tak, że ja tego nie lubię. Ja to lubię, tylko muszę sobie właśnie raz na jakiś czas robić przerwy. No i tutaj może te odcinki takie pogadankowe będą dla Was czymś ciekawym, bo ja często mam takich Mam takie tematy, które chciałabym poruszyć, ale zastanawiam się, jak to ugryźć. Tutaj muszę wszystko zrobić tak według schematu, tak jak robią wszyscy youtuberzy, czyli przygotować odpowiedni wstęp, potem rozwinięcie. Tak sobie czasami myślę, kurczę, jak tak ci najwięksi youtuberzy robią scenariusze, to może ja też powinnam zacząć robić scenariusze. Ale też ja sama z kolei lubię oglądać takie filmy bardziej luźne, tak jak właśnie Suzanne Marie wypuściła ten swój odcinek. Ona powiedziała, że nie miała przygotowanego scenariusza. Oczywiście wiadomo, że każdy może kłamać. Nie wiem, jak było naprawdę, natomiast ja jej wierzę. Też w ogóle tak jeszcze ode mnie adnotacja. Wydaje mi się, że ona jest jedną z osób, które jakbym poznała na żywo, to byśmy się zdecydowanie dogadały. Mam takie coś przeczucie, chociaż oczywiście nie znamy się osobiście, kto wie, może się kiedyś uda. Ja na pewno chętnie bym się spotkała. No i właśnie tak sobie pomyślałam, skoro ja lubię oglądać takie odcinki bez scenariusza, to może niektórych z Was też takie odcinki zainteresują. Ja czasami jak jeżdżę na skuterze, jadę gdzieś dalej, to sobie puszczam na słuchawkach, tylko jedną słuchawkę wkładam do ucha, nie dwie, żeby słyszeć to, co się dzieje dookoła. I też właśnie jadę sobie słuchając jakiegoś youtubera, którego lubię słuchać. No i może takie coś Was też zainteresuje. Dajcie znać, czy bylibyście zainteresowani w ogóle tym, żeby opowiedzieć Wam trochę o tym, jak wygląda w ogóle tworzenie na YouTubie. Teraz już trochę powiedzmy, że tak jakby wyczerpałam temat, ale nie do końca wyczerpałam ten temat, bo wydaje mi się, że mam jeszcze dużo do powiedzenia. Też na przykład teraz mnie naszły takie przemyślenia, że <clears throat> mogę tak naprawdę rozmawiać też o takich rzeczach, które mnie poruszyły w takich, czy to sytuacjach na co dzień, czy na przykład co ostatnio obejrzałam. Wczoraj obejrzałam dokument, który nazywa się American Murder. Jak to było? Family Next Door? Chyba nie wiem, jak to przetłumaczyć, że rodzina z sąsiedztwa, amerykańskie morderstwo, chyba coś takiego. W każdym razie jest to historia Chrisa Wattsa, który dokonał okropnych rzeczy, który zamordował swoją rodzinę i też powiem Wam, że mega mnie takie coś poruszyło, ale nie jest to teraz chyba odpowiedni moment, żeby rozwijać ten temat, natomiast też jestem ciekawa, czy w ogóle jakieś takie poruszanie tego typu kwestii dla Was by było interesujące. Zresztą zobaczymy. Ja po prostu też chyba będę robiła tak, że kilka razy w tygodniu, jak będę miała coś do powiedzenia, co będzie mi się działo w głowie i co będę chciała z siebie wyrzucić, jakby tak rozwinąć być może jakiś temat, to też będę tak robić. Oczywiście, jeżeli Wam się to będzie podobało, to super, jeżeli nie, no to te odcinki nadal będą się pojawiać jako dodatek do takiego normalnego kontentu, bo muszę Wam przyznać, że takie pogadankowe filmy nie wymagają ode mnie też zbyt wiele pracy, więc to jest coś, co ja mogę robić dodatkowo, jako taki ekstra content powiedzmy, dlatego że ja nie muszę spędzać długiego czasu na montażu, dlatego że Tak też już wspominałam, że ja już teraz się tak wyćwiczyłam, że ja prawie w ogóle nie muszę robić cięć na filmie. To zazwyczaj są, jeżeli są jakieś cięcia, to zazwyczaj jest kwestia techniczna, że albo jakiś głośny skuter obok mnie przejeżdża, albo coś takiego. Więc fajna możliwość dla mnie, żeby się wygadać, a może dla Was to będzie jakieś urozmaicenie. I chyba na tym już zakończę ten dzisiejszy odcinek. I cóż mogę powiedzieć, kochani, życzę Wam miłego dnia. Mój odcinek z restauracji właśnie się wgrał, także wrzucam miniaturkę, zrobię opisy, bo tam podlinkuję kanały społecznościowe Aleksy i kanały społecznościowe Marty, bo myślę, że tak wypada. Zresztą też chciałabym trochę pomóc Marcie, bo wiem, jak na początku jest ciężko rozwinąć kanał na YouTubie, a myślę, że no, tak będzie fajnie, bo ja lubię sobie posłuchać Martę. Wypuściła już 3 odcinki, za każdym razem czekam na następny. I mam nadzieję, że macie dzisiaj miły, piękny dzień. A jeszcze powiem Wam, że na Bali teraz ostatnio takie ulewy są. Ło, naprawdę u mnie jest jeszcze w miarę spokojnie, w Canggu też jest spokojnie, ale widziałam przebitki, że w Denpasar, czyli w stolicy, pozalewało niektóre ulice, także naprawdę mocne ulewy. U mnie pozalewało łazienkę, łazienki w zasadzie. <laughs> Tak mi pozacinał deszcz, bo ja mam odkryty dach w 1/4, powiedziałabym, łazienki i jak zacinało, to pozalewało mi kosmetyki, tuż cienie mi się pozalewały. No nic, moja wina, <laughs> powinnam była przewidzieć takie rzeczy. No i tak to wygląda u mnie. Dajcie znać, jakie tematy takie pogadankowe Was interesują, bo może jest tak też, że chcielibyście, żebym poruszyła jakiś konkretny temat, to też może być ciekawą sprawą. Ja tematów mam swoich dużo, ale też czasami piszecie mi naprawdę ciekawe komentarze i bardzo chętnie rozwinę jakieś tam interesujące Was kwestie. Dobra, już czwarty raz się żegnam, także miłego dnia, do zobaczenia w następnym odcinku, jak zwykle, buziaczki, bye bye.